Witam wszystkie byki bardzo serdecznie na wglądzie w energię miesiąca lipca. Zobaczymy, jakie mamy szanse, jakie mamy możliwości, jak z tych energii korzystać, jak możemy to przekuć na pozytywy dla siebie, jakie wnioski nam ten czas pozwoli wyciągnąć budujące i rozwijające. No więc zaczynamy. Mamy wszystko. Eee, oj, to byki troszeczkę są wymęczone i wymordowane. I to najbardziej swoimi myślami, zdaje się, albo myślami, czy teraz coś się dzieje u niektórych może, ale też myślami takimi z przeszłości gdzieś, które dręczą i męczą i ciężko nam jest je odpuścić. Generalnie jest potrzeba takiego odpoczynku, czyli uświadomienia sobie, jeśli faktycznie gdzieś tam ten mental jest zmęczony, to dobrze by było sobie uświadomić, że naprawdę wiele w życiu już zrobiłam. Bo wiecie, jak to jest, w myślach czasami jest ciężko odpuścić i generujemy tam jakieś żale, czy lęki, strachy. To są poniekąd też rzeczy z dzieciństwa, czy ktoś nam zrobił jakąś przykrość i to wszystko w tym swoim magazynie podświadomości trzymamy jako dane, którymi potem możemy operować w życiu. A część jest takich toksycznych i lepiej jest je odpuścić i zostawić tą przeszłość, bo inaczej to nie pójdziemy do przodu, trzymając się. Jeżeli myślami kreujemy swoją przyszłość, to w tym momencie ci, którzy gdzieś tam trzymają się tych przeszłych zdarzeń, no to żyją z głową odwróconą do tyłu. To jest szkoda energii, bo tylko wy na tym cierpicie. Więc tutaj bym powiedziała, że Trzeba, jeżeli ktoś już to sobie odpuścił, to niech będzie z tego zadowolony, niech będzie tak jakby czuł taką regenerację, że odrodził się na nowo, bo spuścił z siebie bardzo duży balast, bardzo dużo przeszedł, bardzo dużo jego to y, kosztowało, ale teraz za to, jak zostawił y, zbędny bagaż z tyłu, to może sobie spokojnie ruszyć do przodu, może skupić się na, na przyszłości, może bardziej obiektywnie, ma siłę na to i ma wolną głowę, żeby o tym myśleć. Już żadna tam, w cudzysłowie, trucizna jemu umysłu nie zalewa. Więc tutaj jest w tle takie właśnie szukanie rozwiązań, jak przejść takie te trudności, jeżeli one jeszcze nie zostały pokonane. Także taki fajny czas szukania wyjścia <clears throat> do świata, szukania wyjścia do świata z takich swoich ograniczeń. Jesteście już tym, co niektórzy bardzo zmęczeni. Wiele żeście przeszli, czyli wiele jakichś takich stresujących sytuacji, wiele sytuacji, które właśnie nakręcały wam taki, taki ten potok myśli, które wracały, za myślami szły emocje, potem znów szły myśli i to są czasami takie sytuacje w życiu, że rano tylko otwieramy oczy i od razu wraca dzień wczorajszy, przedwczorajszy, czy sytuacje, które zdarzyły się, a nam sprawiły ból. Więc tutaj już takie zmęczenie widać. Ale widać też, że dużo żeście przeszli, dużo żeście rzeczy pokonali. I teraz jest czas szukania rozwiązań. Jest czas na to, żeby pójść do przodu w końcu. Jest, jesteście zmęczeni, macie dość. Podejmijcie decyzję, że idziecie do przodu. Zostawcie to wszystko. Zostawcie te strachy i te wszystkie lęki, bo tak jak powiedziałam, to jest jak kamień, który pójdzie w, pójdziecie razem za nim w wodzie. Do przodu nie pójdziecie. A tutaj macie właśnie fajną możliwość. Postawcie sobie... Post- Poza tym takie, wiecie, takie przejścia, gdzieś tam człowiek mentalnie może miał okres zły, czy macie wy teraz jakiś taki okres, gdzie was mental, jesteście strasznie mentalnie zmęczeni, to zobaczycie, jak to odpuścicie, to będziecie mieli niesamowitą satysfakcję. Zostanie dużo przestrzeni na coś nowego. Poza tym takie doświadczenie to też uczy troszeczkę pokory do życia. Tak jak wiadomo, im człowiek więcej doświadczy, tym ma większą pokorę, bo ma też większą wiedzę. Natomiast wy tutaj macie rydwan, także to jest karta sukcesu. Także postawcie sobie za cel, zostawcie już te myśli, nie róbcie sobie przykrości, nie rańcie się, tylko macie bardzo fajne możliwości na wejście do sukcesu, na pójście w nową drogę i to taką fajną, świeżą taką drogę, gdzie będziecie mogli odkryć nowe możliwości.
Bądźcie przede wszystkim ze sobą szczerzy, nie oszukujcie się, nie okłamujcie się, powiedzcie sobie szczerze, że faktycznie ten czy tamten mi zrobił krzywdę, że tutaj czy tam mogłam zrobić inaczej i przyznajcie się do tego, jeśli to był wasz błąd. I, i, i tutaj też w tym rydwanie pozwólcie sobie takim dzikim pędem pójść do przodu. Tutaj jest fajnie, gdybyście sobie poradzili z tym, żeby pójść taką jednością, czyli taka, wiecie, jedność duszy i umysłu. Czyli umysł jest spokojny i idzie za, za sterami duszy. To jest takie spełnienie, to jest taki ten rydwan, idźcie w marzenia, idźcie w ogóle w możliwości, które, które macie bardzo duże. Tutaj tak jakby siłą perswazji macie możliwość wyjść właśnie z tych mieczy, z tego, z, z, z tego, z, z tego poranionego też serca, no i tego bałaganu mentalnego. Bo tutaj czekają na was naprawdę bardzo duże osiągnięcia, ale tak jak wspomniałam, władza jest w waszych rękach, decyzyjność jest w waszych rękach. Nikt wam nowego życia od jutra nie rozpocznie, to wy musicie zakończyć jedno, ale tutaj naprawdę jest taka... Tu jest możliwość. Wy musicie w sobie znaleźć taką szczerą chęć zakończenia jednego, żeby wejść w nowe, żeby sobie pójść z takim optymizmem, z taką naprawdę... Tu jest też fajna, fajne jakieś widoki, albo na jakąś fajną współpracę, albo na, na jakąś fajną taką nową drogę życia, nowe pomysły na życie. Taka świeżość może przyjść. Także zostawcie stare papcie, wejdźcie w nowe, bo yy, teraz co Wam dobrze zrobi? Dobrze Wam zrobi, jeśli będziecie mieli jakiś nowy zamiar do działania, nowy cel, coś w, nie, nie wiem, wymyślcie, może coś Wam się pojawi na, na, na horyzoncie. To tak jak to się mówi, jak chcesz sobie nie myśleć, to zajmij się robotą. I tutaj właśnie tak u Was jest. Wy znajdźcie sobie jakiś kierunek do działania. I tutaj zresztą widać, że wy pójdziecie, jeżeli wyplątacie się z, z tego i przede wszystkim po zakończeniu tych myśli musicie z, zbalansować swoje emocje, bo te myśli strasznie wam poszarpały tą czakrę sak- sakralną. Wiecie, tak człowiek jest zbudowany, że jeżeli te myśli nas torpedują, to my jesteśmy smutni, jesteśmy negatywnie nastawieni, nie mamy siły na nic, energia nas opuszcza, wycofujemy się, unikamy ludzi i staczamy się w dół. I wtedy brak jest nam kreacji, czyli brak jest nam nowych pomysłów, nie, nie mamy w ogóle siły na analizę czegoś, czegokolwiek w ogóle, jakiejś nowej drogi. A tutaj właśnie jest taka zachęta do tego, uspokójcie swoje, swoje emocje. Miejcie świadomość, że to wy decydujecie o swoim stanie emocjonalnym. To wy podejmujecie decyzję, czy ja chcę być dzisiaj smutny, czy chcę wesoły. Ja wiem, że to nie jest łatwe, że przestawienie się do tego się nie zrobi w ciągu jednego dnia, natomiast trening czyni mistrza. Trening sprawia, trening nowego zachowania, nowych schematów myślowych sprawia to, że zastępują one stare. I w bardzo szybkim czasie, to też zależy od człowieka, ale generalnie w szybkim czasie wchodzą one na, do naszej podświadomości, czyli wymazujemy stare, wchodzi nowe. Zauważycie po, po jakimś czasie, że zaczynacie już tak jakby odruchowo myśleć pozytywnie, macie inne myśli. I tutaj właśnie o to chodzi. Starajcie się zbalansować te emocje. Nie dopuszczajcie do tego, żeby te myśli zabiły wam wa- wasze codzienne życie i, i, i waszą wolność i swobodę. Tutaj musicie odzyskać taką właśnie wolność, poczucie takiej wolności, że wy decydujecie o tym, jakie pragnienia swoje zaspokoić, jak zbalansować te myśli i emocje, żeby one sobie tak luźno pływały, żeby wam nie przeszkadzały i nie dokuczały. Żebyście mieli jeszcze siłę i energię, żeby pójść w tą nową drogę, bo tutaj naprawdę jest fajna zachęta znaleźć sobie nowy cel i pójść w nową drogę, poszukać czegoś innego, poszukać innego spełnienia. Teraz i dzięki takiemu myślemu, myśleniu możecie odnaleźć nową drogę. Dużo rzeczy może nabrać tak jakby świeżego sensu. Może znajdziecie nowy pomysł na pracę, może znajdziecie nowy pomysł na, nie wiem, znalezienie sobie nowego miejsca gdzieś w życiu, może gdzieś w świecie, może w, w innym miejscu, może inny pomysł na to życie. Także możliwości naprawdę tutaj z tych energii widać, że są duże. I tutaj nawet ten paź mówi, że jest potrzeba zamknąć przeszłość, jest potrzeba pójść sobie w świat i dotykać nowych rzeczy, nabierać nowych doświadczeń. Jak ten mały dzieciak ze świeżą energią i z wielkim optymizmem. Idźcie sobie, poszukajcie, idźcie, <laughs> zastanówcie się i spróbujcie sobie znaleźć jakiś fajny kierunek działania, który da wam radość. Bo ewidentnie, jeśli oddzielicie ten mental, to paź zapowiada sukces. Jeszcze tutaj jest ten rydwan. Macie sukces na, na, na horyzoncie. Macie wielką szansę, żeby, żeby ten sukces odnaleźć, żeby w niego wejść. Jeżeli macie potrzebę, to zawsze gdzieś tam można jakiejś wiedzy zasięgnąć, czy czegoś się douczyć, czy, czy coś po, posprawdzać, czy się czegoś upewnić, czy z ludźmi rozmawiać, żeby te okazje jakieś wam same wypłynęły na zewnątrz. Szukajcie też tych, tych okazji.
Chci, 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 chciejcie nowego działania. Bo tutaj macie ewidentnie symbole nowego początku, takiego fajnego, obiecującego, optymistycznego nowego początku, takiego, że idę, szukam czegoś, się rozglądam, patrzę i naprawdę z wielką pasją i z wielkim zaangażowaniem w to idę. I byki, i, y, życzę powodzenia, już tutaj nie będę się rozwijała, życzę powodzenia i naprawdę zastanówcie się, przeanalizujcie swoją y, obecną sytuację, zamykajcie co nie trzeba. To nie jest łatwe, ale uwierzcie mi, że naprawdę jest możliwe, bo macie bardzo fajne perspektywy i na horyzoncie są bardzo fajne rzeczy, nowe rzeczy, czy to jest praca nowa, czy to są nowe jakieś pasje, zainteresowania, ale wejdźcie w to z pełnym entuzjazmem i z taką gorączką życia, chęci na życie. Pozdrawiam i życzę powodzenia.